Dzień dobry. Nazywam się Aleksandra Łukaszewicz i zajmuję się zarówno filozofią sztuki i kultury, jak i praktyką artystyczną, do której od niedawna coraz bardziej wracam. I w obu tych obszarach ważnym wątkiem, który podejmuję, jest relacja z technologią. Przy czym istotne jest, by pamiętać, że technologia nie jest czymś z zewnątrz nas. Nie trafia człowieka, kultury ludzkiej z zewnątrz jak pocisk i nie trzeba się przed nią bronić. Jest ona raczej fenomenem, który określa człowieka od początku jego istnienia jako człowieka właśnie. Jest ona narzędziem, który możemy wykorzystywać na różne sposoby. I w tym sensie można ją też porównać do ognia. Do ognia, który Prometeusz wykradł bogom, by dać go ludziom. I od tamtego czasu ten ogień zarówno może nam piec chleb, jak i palić nam domy. Wybuchać w bombach, jak i zasilać kable wysokiego napięcia. To od nas zależy, co z nią zrobimy. I niezależnie, czy na świecie będzie pokój, czy wojna, jak się potoczą losy świata, to technologia będzie się dalej rozwijać. Czy to w pokojowy sposób, dając nam coraz większe możliwości, ułatwiając nam życie, czy też stanowiąc pewnego rodzaju przestrzeń ucieczki, przestrzeń, w której będzie można się skryć przed coraz trudniejszą rzeczywistością fizyczną, rzeczywistością dookoła nas. Technologia nie jest również przeciwstawna tradycji. Ewentualnie niektóre jej wykorzystania mogą wchodzić w pewien konflikt z tradycją, ale wcale niekoniecznie. I ciekawie jest patrzeć na różnego rodzaju połączenia pomiędzy współczesnością a przeszłością, dniem dzisiejszym a tradycją. Patrzeć się, jak się ona rekonfiguruje, jak my ją rekonfigurujemy. Te formy, te kody kulturowe, o których tutaj mówię, mogą się przejawiać na różne sposoby. Mogą nam się wyświetlić, ułożyć w cyfrowym matriksie, ale mogą być też narysowane, mogą być też wyhaftowane krzyżykami. Każdorazowo natomiast tworzą pewnego rodzaju płaszcz, otulinę, która nas otacza, porządkując życie, nadając mu pewnego rodzaju sensy, znaczenia, symbole.
Jednak te znaczenia i symbole nie są niezmienne. One także stanowią plastyczną materię, materię plastyczną w naszych rękach. Współczesny, dynamiczny rozwój technologii, zwłaszcza technologii cyfrowych, podbity jeszcze w odczuciu indywidualnym i zbiorowym poprzez doświadczenia lockdownu, prowokuje także pewnego rodzaju melancholię, nostalgię, tęsknotę za rzeczywistością fizyczną, za rzeczywistością, tak nam się wydawało, określoną w swoim kształcie. Jednak taki powrót do przeszłości nie jest możliwy. Raczej należy myśleć, że w przyszłości będziemy żyć w różnego rodzaju hybrydowych środowiskach, środowiskach łączących warstwy fizyczne i cyfrowe rzeczywistości. I to mogą być różnego rodzaju przestrzenie, łączące to, co fizyczne, z tym, co desktopowe, tworzące bardziej immersyjne środowiska o charakterze wirtualnym czy rozszerzonym. I myśląc właśnie, co dalej, powinniśmy zastanawiać się, w jaki sposób umeblować tą naszą rzeczywistość przyszłości, jak ją ułożyć po to, żeby była dla nas przyjazna, po to, żeby odpowiadała na potrzeby człowieka, a także w miarę możliwości, by była to przestrzeń, w której jest miejsce na sprawiedliwość.